Dzień dobry.
Dzień dobry. Czym pomóc?
Przyszedłem na premierę Niebezpieczna Miłość. Dzisiaj jest w kinie, więc...
Ale co to już? Tu już nie ma kina od osiemdziesięciu lat.
No jak no co pani mówi, że nie ma kina, to już osiemdziesiąt lat. No premiera dzisiaj, jest napisane, że trzydziesty dziewiąty.
To jakaś pomyłka.
To co, to co ja mam teraz zrobić?
One, two,
Three.